Oto Volvo EX30 i parę najciekawszych rzeczy, które powinniście wiedzieć o tym samochodzie. Po pierwsze, to bardzo kompaktowy samochód. Ma 1,84 m szerokości, 1,55 m wysokości i 4,23 m długości, co czyni go najkrótszym Volvem od czasów Volvo C30. Volvo potrafi dbać o detale, bo w EX30 nie będziecie musieli pamiętać, jakie wymiary ma wasz bagażnik, bo wszystko macie opisane. Szwedzi lubią fajne detale, bo zobaczcie, jak otworzycie pokrywę przedniego bagażnika, jaki macie ładny obrazek. Całe wnętrze jest stworzone z materiałów z recyklingu i to w pewnych sytuacjach widać, ale oprócz tego macie dekory, które przypominają niestety łazienkę z lat 90. W Volvo EX30 z przodu znajdziecie tylko dwa fizyczne przyciski i służą one do otwierania okien. Całą resztą sterujecie z tego ekranu na samym środku. To co ważne, system w Volvie oparty jest na Androidzie. Na koniec warto dodać, że najmocniejsza wersja X30 ma aż 428 koni mechanicznych. Są też słabsze wersje, choć moim zdaniem i tak mocne. 272 konie mechaniczne.